Cześć, witajcie z tej strony Serfero. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek serwerów Whitelist Off. Dzisiaj jesteśmy na różnych serwerach, bo wiem, że i tak na tym serwerze nie nagramy wszystkiego, ale tu ogólnie robiłem przywitanie. Zostawcie suba, bo tam patrzyłem, to 69% osób, które mnie oglądały, nie subskrybuje. Wiem, fajna liczba, ale fajniejsza byłaby liczba, jakbyśmy wbili 10 koła. No to wtedy bym wam pokazał swoją twarz. Ale no, najpierw priorytet to jest 5 koła, dlatego zostawcie suba. Zostawcie lajka, jak wam się film spodoba. I zapraszam do Gerwazego, bo tam jest jego perspektywa.
Nic nie uderzyłem. Desing.
Pod którym są te pasy?
Tutaj?
No tu by jakaś strzała.
Pod F. Pod F masz.
Nie, gnoju.
<laughs> O kurwa! Chodźmy na szpital?
Zatrzymaj się.
Nie! O! No co ty robisz?
Stój.
Ała!
Zatrzymaj się.
Co? No dobra.
Kuję cię lewa, prawa.
No jak mnie kujesz? Co ty robisz?
Jesteś oskarżony o próbę ukradnięcia radiowozu.
A ja nie kradłem.
Jak nie kradłeś?
Nie.
Otworzyłeś drzwi.
Nie otworzyłem.
Chciałeś ukraść radiowóz, chciałeś ukraść radiowóz.
Ale bo macie psa zamkniętego w środku, a jest 30 stopni.
Zapraszam za mną. Zapraszam za mną. To się zatrzymaj, bo użyję tasera.
Pomocy! Chłopaki, pomóżcie mi.
Nie pomogę, bo jesteś zakuty i psy cię łapią, albo ci cię złapią.
Ale ja nic nie zrobiłem, o to chodzi.
Dobra, użyję na ciebie pałki zaraz, bo mnie już denerwujesz, chłopie.
Ale to ty mnie denerwujesz, bo ja nic nie zrobiłem, a ty mnie cały czas próbujesz stejzować przez 5 minut.
Stój! Stój! Zabij!
No i nie strzelaj do mnie! Ej, no co to było? Pod którym tutaj się ten dowód wyciąga? <laughs> Ha, it's a prank, bro! I co, gagatku? Trzeba było mnie za niewinność wsadzać do więzienia?
Ej, bo on tam chyba policjanta bije.
Ej, no jak ty mnie zakułeś, ty? Co to miało być w ogóle? Ej, kadet, weź mnie odkuj, bo jestem zamknięty w celi, a mnie nie rozkuli.
Może wiedzieć, czy to na pewno.
Dzięki.
Mnie to tam wie pan.
O kurde, dobra.
Dobrze, obywatelu. Teraz puszczam pana, jeśli
<laughs> Ja pierdzielę.
rozkuję, jak wyjdę.
O kurde.
Ja pierdzielę. Co ja zrobiłem? <laughs> Dlaczego samochód mam? Stój! Pomocy! Policja mnie goni! Uciekaj! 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 Stary, uciekaj! Co ty robisz?
Krople mam.
Au! Nie, no ty jesteś, nie wiem, dlaczego mi nie pomogłeś?
Krople mam, jełopie.
No! <laughs> Co to jest za serwer? Ja pierdzielę. Chłopaki, pomoc! Dobra, ja wiem. O, 200 IQ ucieczka.
No już ci sprawdzę.
Co jest?
Porwania
Ej, no nie rób tak! No, co wy robicie w ogóle? No, o co wam chodzi?
Zakuj go.
I jeszcze za pobicie funkcjonariusza.
Nikogo nie pobiłem. No, co ty robisz, <laughs> kadet? W rurki strzelasz.
Nie, to nie on. Pokaż ten dowód.
Au.
Dupa kurwa.
<laughs> Sorry, chłopaki. Ała, no.
Nie
No i mnie policja zabiła, nieźle. Strzelają się tu. Szybko, jak pasy zapiąć.
B!
<gasps> Co jest? Dobra, to jedziemy do ciebie tam na chatę, gdzie masz te klamy i dawaj.
Dobra, daj, dojdziemy do ciebie, to zaznaczę.
Ja mam wszystkie przy sobie.
Wszystkie? I gdzie on jest? Ja cię kręcę.
Chyba zrobił disconnect.
<laughs> Chyba ta.
Robi pan napad, czy nie robi pan?
Robi pan, ale masz klamę?
Co pan myśli, że ktoś, kto dzisiaj dołączył do serwera? A od ilu lat jest ten serwer, tak BTW?
<laughs> Co jest?
Jest jakieś ograniczenie wiekowe na ten serwer, że od 16?
<laughs> Chyba nie.
Zajebiście.
No co robisz?
On umarł?
Ty umarłeś. Co jest? Odklejcie się ode mnie.
Wy mi pomóżcie, bo mnie jakiś gnój zabił. Pomoże ktoś mi czy nie? Ej, nie, no poczekajcie na mnie, na mnie czekajcie, na mnie czekajcie, na mnie czekajcie.
Dwójkę zrobili.
A gdzie ty jesteś?
Ja powiem tak, ja nie chcę ani negocjować, ani zbierać, ja tylko autem jadę.
Ja w szpitalu, na łóżku szpitalnym, na lożku, w loży jestem, w loży.
Kurwa, panowie.
<laughs>
Nie tworzysz zagrożenia dla tego obiektu.
To wyjmij broń. O, i teraz.
O kurwa, powiadam.
O! <laughs>
63, Bob Lee, senior deputy. Jak się mam do ciebie zwracać?
Ja?
Do pana napastnika.
Krzywy kutas.
Dobrze, panie krzywy kutasie. Ilu macie zakładników?
Jednego i chuj.
Co ty robisz?
No kurwa, minutę zielone światło.
Minutę od teraz. Minutę od teraz.
Ej, dobra, słuchaj. Ja
Wychodzą za minutę.
No.
wsiądę, ja będę kierował i ty wsiądziesz na pasażera.
Dobra.
Teraz! Uciekamy! A! Co jest? Ej, nie mogę <laughs> wsiąść do samochodu. Dobra, uciekamy. Aj, co jest? Co oni robią?
No kurwa!
Co oni odwalają? Jedziemy bez opon?
Co ta kurwa policja robi?
Nie wiem o co chodzi.
No ja pierdolę, no. Miał być wolny odjazd, co oni kurwa zrobili?
Nie wiem.
Ale ty nie masz zakładników, kurwa.
Ale ja jestem zakładnikiem.
Ale ty złamałeś żądanie, rozumiesz?
Tak.
Co? Dobra, jedziemy bez opon. Narra.
Dobra kurwa, ja zaraz do nich wysiądę i <laughs> zacznę napierdalać. Nie wkurwisz.
Nie, poczekaj, <laughs> poczekaj, ja mam dobry plan.
<laughs> Chujowy ten plan jednak.
Spokojnie. Wjedziemy takim driftem.
Gang? To był wiatr, obywatelu.
Tak, dokładnie tak.
Chujowy ten samochód.
Jedziemy bez czterech opon, bo policja nam je przebiła.
Przebijasz, bo złamałeś żądanie.
Żebym ja cię zaraz nie złamał.
<laughs>
<laughs> Ała, ramują.
Kurwa. A wysiadamy?
Nie, nie, nie.
Ja mam klamę. No kurwa, jaki debil.
<laughs> Uciekamy bez czterech opon. <laughs>
O kurwa, kolejny.
Dobra, dobra. Skoczymy, skoczymy.
O kur...
<laughs> Skocz. U. Co się dzieje? Chyba go szukają. Przepraszam, halo. Gdzie jest Mikołaj? Gdzie jest Mikołaj?
Nie, weź tam Balla Gang.
Jaki bala gang?
Balla Gang?
Nie gadaj, że nie gonią. Halo! Ała!
Nie.
Dobrze, dobrze! <laughs>
Dobra, poddaj się, nie ma.
Ja nie mam szans? Co ty gadasz? Chyba mnie nie znasz, co ja potrafię.
Nie skaczesz.
No jak to nie skaczę?
Nie skaczesz.
Przepuść mnie, dobra.
Nie.
O, siema chłopaki, siema. <laughs> Dobrze.
Ej, dobra, kłopoty.